Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł na temat okładziny bloku cylindrów silnika samochodowego, po co okładzina, jej rodzaje i praca. Na końcu artykułu znajduje się film o okładzinach. Artykuł na temat lasingowania bloku cylindrów silnika samochodowego, po co lejzyn, jego rodzaje i praca. Na końcu artykułu film o gilsowce. Tuleja bloku cylindrowego jest to z technologicznego punktu widzenia dość trudny proces, podczas którego blok cylindrowy jest instalowany. W tulejach, wewnętrznych powłokach. Manipulacje te mogą być przeprowadzane zarówno na etapie montażu nowego silnika, jak i w trakcie prac naprawczych. Rozważmy szczegółowo oba przypadki. Co nazywa się tuleja silnika? Tuleja bloku cylindrowego to metalowy cylinder, który stanowi wewnętrzna powłokę, wkładkę bloku cylindrowego. Istnieją dwa rodzaje tulei stosowanych w silnikach samochodowych. Suche tuleje cylindrowe to takie, które są montowane w bloku cylindrów bezpośrednio na etapie produkcji nowego silnika, a w obszarze, w którym znajduje się tuleja, nie ma kanałów czynnika chłodniczego. W związku z tym, okładzina jest procesem instalowania tulei w cylindrach silnika. Osłona bloku cylindrów może być wykonywana w następujących przypadkach. Na etapie produkcji silnika, ewolucja tulei na etapie produkcji silnika. Głównym powodem, dla którego inżynierowie projektujący silnik zdecydowali się na zastosowanie tulei cylindrowych, była pilna potrzeba zmniejszenia jego masy. Stało się to możliwe, gdy do produkcji bloku cylindrów użyto aluminium, a nie żeliwa. Żeliwo do produkcji silników jest dobre ze względu na niski koszt i wysoka wytrzymałość, ale jego wady są zbyt znaczące, jest ono trzykrotnie cięższe od aluminium. Po raz pierwszy silniki z aluminiowa wkładka pojawiły się w latach trzydziestych ubiegłego wieku. Takie silniki były instalowane głównie w modelach samochodów sportowych. W nich żeliwne mokre tuleje były wkładane do aluminiowego bloku cylindrów. W latach pięćdziesiątych to rozwiązanie konstrukcyjne było powszechnie stosowane w wielu modelach. Jednak w tamtym czasie wciąż istniały nierozwiązane problemy, takie jak szybkie wypalanie się uszczelek i zmniejszona sztywność bloku. W połączeniu z wysokim stopniem obciążenia tulei, więc projektanci nie mogli całkowicie uniknąć stosowania żeliwa. We wczesnych latach siedemdziesiątych suche wkładki zastąpiły mokre wkładki. Wynikało to z pojawienia się nowych technologii wtłaczania żeliwnych tulei w miękkie aluminium. Wciąż jednak nie uzyskiwano idealnego rezultatu, różne współczynniki rozszerzalności metali w wyniku nagrzewania się jednostki do Temperatur roboczych prowadziły do pojawienia się szczeliny między cylindrem a tuleja. Z drugiej strony waga bloku została znacznie zmniejszona, a to na tle zwiększonej sztywności cylindra. Co więcej, technologia produkcji ponownie się zmieniła, zrezygnowano z tłoczenia tulei, zastępując je operacja odwrotna, odlewaniem bloku wokół samych tulei. Otworzyło to R silników jednorazowego użytku. Zgodnie z dokumentacją techniczna niemożliwe jest usunięcie tulei zamontowanych. W ten sposób w celu wymiany, to znaczy blok cylindrów takich modeli jest oficjalnie uważany za nieodpowiedni do prac naprawczych. Remont silnika. W trakcie pracy silnika ścianki cylindrów poddawane S A dużym naprężeniom powodowanym przez stale ocierające się tłoki. Nawet mocna stal użyta do produkcji cylindrów nieuchronnie zużywa się w wyniku tej obróbki. Charakter obciążenia ścianek sprawia, że z czasem cylindry stają się owalne. W konsekwencji pierścienie tłokowe nie pasują ciasno, a powstające spaliny i częściowo palna mieszanka przedostają się do skrzyni korbowej. Skutkuje to wysokim zużyciem oleju i ogólnym spadkiem mocy silnika. Inna oznaka tego problemu z silnikiem jest niebieski kolor spalin, wskazujący na obecność w spalinach substancji, które nie powinny się tam znaleźć. Leczy owalizację cylindrów ich roztaczanie, podczas którego cylindry przywraca się do pierwotnej geometrii, szlifując od wewnątrz. Nadmiar za pomocą specjalistycznych maszyn. W rozwierconym cylindrze montowany jest tłok o większej średnicy i w ten sposób przywracana jest technologia. Czasami wytaczanie jest używane nie do naprawy, ale w celu zwiększenia mocy silnika. W tym przypadku działania S A podobne, sta różnica, że początkowo obrabiane cylindry mają pożądany okrągły przekrój, zadaniem jest po prostu zwiększenie ich wewnętrznego promienia. Cylindry o większej średnicy mogą zasysać więcej mieszanki paliwowo-powietrznej, co odpowiednio daje większy nacisk na tłok i większa moc. Co to ma wspólnego z tulejami? Często zdarza się sytuacja, w której nie jest możliwe rozwiercenie cylindrów silnika. Może się tak zdarzyć, jeśli grubość cylindra jest zbyt mała lub cylinder ma głębokie kawerny, które również wykluczają wytaczanie. Bez ryzyka uszkodzenia integralności jednostki. W takim przypadku można przywrócić pierwotny kształt cylindra poprzez umieszczenie w nim okrągłej tulei. Oczywiście taka wkładka nie zwiększy mocy jednostki, ale może być rozwiązaniem w przypadku prac naprawczych. Tuleja włożona w ten sposób do cylindra przejmie uderzenia tłoka. Z czasem stanie się ona również bezużyteczna i będzie można ją wymienić. Należy jednak zauważyć, że do tego czasu, statystycznie rzecz biorąc, nie tylko tuleja, ale także tłok i pierścienie będą wymagały wymiany. Zastosowanie tulei cylindrowych w procesie remontu silnika. Tuleja cylindrowa, jak każdą inna część, zużywa się i może stać się bezużyteczna. W takim przypadku przeprowadzona naprawa wymaga poważnych umiejętności i wiedzy.
Naprawa może mieć następujący charakter. Konieczność wymiany tulei cylindrowej może być spowodowana następującymi okolicznościami. Długotrwała praca silnika na paliwie niskiej jakości. Wszystkie opisane powyżej sytuacje prowadzą do powstawania kawern, otarć i nierówności na ściankach cylindra. Gdy cylinder jest uszkodzony w niewielkim stopniu, możliwe jest wytaczanie. W przypadku, gdy kawerny S A zbyt głębokie, wytaczanie nie jest już odpowiednie i konieczne jest użycie tulei. W takim przypadku w cylindrach można zainstalować tuleje naprawcze. Proces technologiczny tulejowania bloku cylindrów w procesie naprawy silnika zależy od cech konstrukcyjnych jednostki. Z reguły żeliwne tuleje cylindrowe S A używane do obudowy żeliwnej jednostki. W przypadku bloku aluminiowego tuleje S A również możliwe, ale w tym przypadku stosuje się tuleje żeliwne wykonane z cienkościennego żeliwa lub tuleje wykonane ze stopu żeliwa i szeregu specjalnych dodatków. Wymiana mokrych okładzin. Jeśli blok zawiera mokre tuleje, proces naprawy jest prosty. Stara tuleja jest wyciągana z cylindra, a na jej miejsce wkładana jest nowa. Z reguły producent silnika dostarcza wymienne tuleje dla swojej jednostki. Niektórzy producenci twierdza, że nie wszystkie tuleje blokowe powinny być wymieniane podczas naprawy, ale tylko te, które uległy awarii lub S A zainstalowane w cylindrach ze zdiagnozowanymi wadami. Inni twierdza, że można wymienić tylko te tuleje, które okazały się niezdatne do użytku. Decyzja o wymianie zależy od wyników pomiarów gutrometrem. Wymiana suchych tulei bieżnych. W przypadku bloku z suchymi okładzinami wymiana może być przeprowadzona na dwa sposoby. Metoda gorącej wkładki jest uważana za metodę najwyższej jakości. W trakcie takiej wymiany tuleja jest traktowana związkiem antykondensacyjnym, blok jest podgrzewany, po czym tuleja, wstępnie schłodzona w ciekłym azocie, jest umieszczana w gnieździe cylindra. Wymiana tulei jest bardzo skomplikowana również ze względu na wymagana wysoka precyzję w celu diagnostyki jakości powierzchnia tulei. Jest mierzona z dokładnością do dziesiątego stopnia. Prawidłowy dobór zamiennej tulei zależy od tego, jak dokładnie zostaną wykonane pomiary. Wideo o wymianie wkładki.